Dodatek BST.Email umożliwia wysyłkę faktur, ale także dokumentów magazynowych, takich jak przyjęcia czy wydania. Również dokumentów wewnętrznych, np. przesunięcia magazynowe. Co ważne, do działania dodatku nie jest konieczne posiadanie żadnych dodatkowych modułów. Funkcjonowanie dodatku jest proste i opiera się o guzik wysyłka e-dokumentów. Wybieramy dokument, który chcemy wysłać. Możemy to zrobić również hurtowo, zaznaczając kilka dokumentów. W naszym przypadku będzie to ta jedna faktura. Klikamy w nasz przycisk i wyświetla się nam okno. W tym oknie możemy wybrać szablon, czyli treść maila, który możemy dowolnie edytować. Może to być na przykład wersja obcojęzyczna. Do danego szablonu możemy również podpinać różne wydruki, na przykład fakturę w formacie XLS do odtworzenia w Excelu. Ustalamy skrzynkę wysyłki. Tytuł wiadomości podpowiada się automatycznie jako numer dokumentu. Dalej możemy zaznaczyć opcję wysyłki. Następnie wybieramy adres e-mail, do którego wysyłamy fakturę. Podpowiada się e-mail ustawiony na danym kontrahencie. Możemy wpisać także inny adres e-mail, oddzielając każdorazowo przecinkiem. Można wysłać kopię do operatora oraz dodać dodatkowy opis, jak i dodatkowe załączniki. Jeżeli wszystko się zgadza, klikamy Zapisz i zamknij. Jeżeli wszystko się udało, pojawi się nam komunikat, że pomyślnie wysłano wiadomość e-mail. Pokażę teraz, jak wygląda e-mail z przesłanym dokumentem do odbiorcy. Otwórzmy sobie e-mail. Widoczna jest treść wiadomości, którą oczywiście możemy modyfikować wedle własnych preferencji oraz załącznik z naszą fakturą.
Dodatek BST.Email jest wyposażony również w możliwość tworzenia własnych szablonów i modyfikowania ich. Szablony są plikami HTML zapisanymi w programie jako załączniki globalne. Są dostępne z pozycji Narzędzia, Opcje, Ogólne, Załączniki globalne. Szablon możemy otworzyć do podglądu za pomocą przycisku Otwórz plik. Jeżeli potrzebujemy go spersonalizować, możemy to zrobić w pliku HTML. Szablon możemy edytować dowolnie, w zależności od naszych potrzeb. Na naszym przykładzie zmieniliśmy kolor terminu płatności na czerwony. Należy pamiętać, że nazwa musi rozpoczynać się od e-mail, następnie podkreślnik, definicja i nazwa, która ma się wyświetlać. Wówczas możemy zapisać, zamknąć i na naszym e-mailu będzie widniał już szablon z naniesionymi przez nas zmianami.